Złość, gniew, rozgoryczenie. Zapewne takie uczucia towarzyszyły Jezusowi, kiedy wszedł do świątyni jerozolimskiej i zobaczył kupczących tam bankierów. Powywalał im stoły, a ich powyrzucał, mówiąc, żeby z domu Bożego nie robili targowiska. Łatwo by było znaleźć takie targowiska w dzisiejszym świecie, w naszym społeczeństwie, w naszych rodzinach, we wspólnotach kościelnych. Ale Ewangelia przede wszystkim nas zachęca, żebyśmy najpierw zaczynali od siebie. Zaraz potem, po tej scenie powywalania tych stołów bankierów, Jezus wdaje się w rozmowę. Mówią, mówi Jezus, że zbóżcie tę świątynię, a ja po trzech dniach wzniosę ją na nowo. Oburzyli się, jak to? czterdzieści sześć lat budowaliśmy tę świątynię, a ty w trzy dni ją odbudujesz? Jezus mówił jednak o świątyni swego ciała. I to jest taki punkt kulminacyjny dzisiejszej Ewangelii. Każdy człowiek jest świątynią Boga. Nasze ciało i nasza dusza razem stanowi Bożą świątynię. Ile w tej świątyni, czyli ile w naszym życiu, w naszym człowieczeństwie jest tych Bożych spraw, ile jest tej Bożej troski, ile z tego jednania się z Panem Bogiem, a ile jest tam targowiska, gdzie przerzucam z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, z rok na rok, tylko tym wszystkim, co materialne, tym wszystkim, co służy temu, co zewnętrzne, temu, co cielesne. Na ile jest w tym targowiska w świątyni mojego ciała, a na ile jest zajmowania się sprawami duchowymi. Dzisiaj, kiedy patrzymy na rodziny, na różne przestrzenie życia publicznego, wydaje się, że tam dużo więcej jest tego targowiska, którego, które trzeba powywalać, porozwalać, rozburzyć po to, żeby sobie uświadomić, że jest świat duchowy. Jest świat duchowy i cała wartość duchowa, która nas ma przenieść w inną rzeczywistość, w wieczność.